Cześć! Z tej strony Sydonia z Planszowych Newsów i zapraszam Was na wędrówkę po krainie Arzium, gdzie będziemy zaglądać tu i tam w poszukiwaniu zaginionych podróżników. Nowa gra Ryana Laukata, wydana w Polsce przez wydawnictwo Lucky Duck Games. Zaglądamy do środka. Słuchajcie, jest tutaj instrukcja bardzo dobrze napisana, króciutka. Gra zresztą też nie należy do jakichś najtrudniejszych. Mamy znaczniki graczy w czterech kolorach, bo gra jest od dwóch do czterech osób właśnie. Mamy monetki, kafelki artefaktów oraz karty takie duże z bardzo fajnymi, charakterystycznymi dla właśnie Ryana Laukata rysunkami. Jak już możecie dojrzeć, na dole każda postać ma pewien taki układ elementów. To będzie tutaj bardzo kluczowe właśnie w rozgrywce. Rozłożę grę i pokażę Wam, jak się gra w tu i tam. Mam już rozłożoną grę na trzy osoby. Każdy gracz otrzymuje zestaw trzech swoich startowych postaci i układa je przed sobą obok siebie w dowolnej kolejności. Te startowe postaci bardzo łatwo odróżnić, ponieważ mają narysowaną flagę w kolorze gracza. Między sobą one się wizualnie różnią, natomiast wszystkie te startowe postaci mają te same układy elementów na dole. Każdy też dostaje komplet swoich znaczników, a także ściągę, która przedstawia nam, jak będzie wyglądała tura. Monetki kładziemy gdzieś z boku i mamy też kafelki artefaktów, ale one są opcjonalne, więc opowiem o nich Wam pod koniec tego materiału. Bierzemy całą talię kart i co już musicie wiedzieć od razu, to to, że te karty są dwustronne. Z jednej strony jest postać, która na dole ma pewien układ elementów, natomiast z drugiej strony jest pewien teren podzielony na sześć pól. Na niektórych polach występują monetki, a na dole na takim pergaminie macie punkty zwycięstwa oraz też właśnie układ elementów dokładnie ten sam, który był po drugiej stronie na postaci. Więc tak potasowaną talię bierzecie sześć kart z niej i wykładacie na środek stołu sześć kart tymi terenami, obszarami do góry. I ważne jest też to, że pergaminy muszą być przy krawędziach, tak jak tutaj zresztą widzicie.
Również dość istotne <laughs> jest usadowienie graczy, dlatego że każdy gracz będzie patrzył od pewnej krawędzi na ten obszar, więc najlepiej siądźcie po prostu tak, żeby każdy siedział przy jednej z krawędzi tego obszaru. Więc tak macie już przygotowaną rozgrywkę i teraz co możemy zrobić w swojej turze? Gracze będą wykonywać akcje po kolei, każdy po jednej akcji. W swojej turze wybieramy jedną z postaci, która jest odsłonięta i będziemy wykładać układ elementów zgodnie ze wzorem, który jest narysowany na tej postaci. Czyli jeżeli wybiorę sobie Werę, to biorę trzy znaczniki i będę je wykładać dokładnie w tej formie, która jest narysowana. To jest istotne, bo nie możemy tej karty obracać w żaden sposób. Musimy wyłożyć elementy tak, jak widzimy planszę od swojej strony. Planszę, czyli no ten układ obszarów. Więc biorę trzy znaczniki i wykładam. Mogę wyłożyć na jedną kartę, ale mogę też wyłożyć w taki sposób, że te moje znaczniki będą leżeć na kilku kartach. Nie ma to żadnej, żadnego problemu. Czyli powiedzmy, że wyłożę ten układ w tym miejscu. Jak widzicie, zgadza się. I zaznaczam to, że Wera jest wykorzystana, obracając ją. Jeżeli przykryłam jakieś monety, to je pobieram. No w tym przypadku przykryłam trzy monety, więc bardzo fajny ruch. Biorę trzy monety, kładę obok siebie i teraz akcję wykonuje kolejna osoba. Niektóre karty postaci mają taką przerwaną linią zaznaczone właśnie kwadraciki. Co to oznacza? Oznacza to, że normalnie wykładam element, który jest zakolorowany, natomiast jeżeli, powiedzmy, że wyłożę go tutaj, natomiast mogę dopłacić dwie monety, zawsze to jest wartość dwóch monet, aby wyłożyć jeszcze jeden znacznik właśnie w tym miejscu takiego zakreskowania, czyli w tym przypadku byłoby to tutaj. Co jest też istotne przy tym właśnie takich zakreskowanych polach, to to, że one mogą wystawać poza nasz ten obszar, obszar gry. Czyli mogę dołożyć swój element przykładowo tutaj i już mnie nie obchodzi w tym momencie, że ta zakreskowana, zakreskowany kwadracik jakby wychodzi mi poza tę kartę. Więc tak można to zrobić. Co się dzieje, gdy na polu, na którym miałabym wystawić element, znajduje się element innego gracza? Po prostu go pomijam. Tak samo dzieje się, jeżeli znajdowałby się tam już mój element. Po prostu pomijamy to i wykładamy te elementy, które możemy wyłożyć.
Gdy przychodzi moja tura, a moje wszystkie postaci są już wykorzystane, powiedzmy, że mam je już poodwracane, już powystawiałam znaczniki z nich, to wtedy wszystkie je odkrywam i mam je znowu do wykorzystania. Może się jednak zdarzyć taka sytuacja, że powiedzmy wykorzystaliśmy tylko jedną postać i zostały nam te dwie odsłonięte, więc byśmy musieli nimi grać, ale bardzo chcemy wykorzystać zdolność tej postaci. Wówczas możemy, ja tutaj sobie wezmę, podkradnę z banku, możemy zapłacić monety po to, żeby móc tę kartę odwrócić i z niej skorzystać. Ile musimy zapłacić? Musimy zapłacić tyle monet, ile mamy odsłoniętych kart, czyli po prostu twarzami do góry. W tym momencie mam dwie postaci odsłonięte, więc musiałabym zapłacić dwie monety po to, żeby móc sobie tę kartę odwrócić i móc znowu z niej wykorzystać. To się nazywa taki wcześniejszy odpoczynek, tak ta akcja w instrukcji jest napisana, więc nie musimy czekać, aż wszystkie postacie wykorzystamy. Możemy właśnie wcześniej, opłacając, odwrócić pewne postaci. Jeśli na koniec tury gracza któraś z kart bądź karty są zapełnione, to znaczy leży na nich sześć elementów, to daną kartę będziemy rozpatrywać. Co wtedy robimy? Patrzymy po prostu, kto ma więcej położonych elementów w swoim kolorze. I w moim przykładzie, jak widzicie, czerwony ma jeden znacznik na tej karcie, zielony dwa znaczniki, niebieski trzy znaczniki. To znaczy, że gracz niebieski tę kartę zdobywa. Natomiast każdy inny gracz, który położył tutaj co najmniej jeden element, otrzymuje taką rekompensatę z banku jedną monetę. Nieważne, ile ma tych elementów położonych, tak jak tutaj czerwony ma jeden, zielony ma dwa, nieważne, każdy z tych graczy, czyli zielony i czerwony, otrzymują z banku jedną monetę i te znaczniki do nich wracają. Natomiast zwycięzca otrzymuje kartę. Znaczniki jego też oczywiście wracają i otrzymuje tę kartę. Co z nią robi? Odwraca na stronę postaci i dokłada do siebie, do swojego obszaru i ma teraz do wykorzystania nowy układ elementów po to, żeby właśnie je wykładać. W miejsce wziętej karty wykładamy nową kartę, oczywiście obszarem ku górze i tak, żeby pergamin był przy krawędzi. Jeżeli jednak byłaby taka sytuacja, że dwóch graczy ma remis. Zróbmy taki przykład. Niebieski i zielony mają po trzy znaczniki na tej karcie. Wtedy mamy licytację, czyli od gracza aktywnego y, gracz monetami licytuje, ile zapłaci za tę kartę. Tu jest licytacja taka jednostrzałowa, czyli po prostu mówimy wartość, powiedzmy, że niebieski powie, że da jedną monetę, a zielony powie, że da dwie monety i wtedy wygrywa tę kartę, bo już nie przebijamy się tak nawzajem.
I dokładnie na tej samej zasadzie to działa, czyli jeżeli zielony wygrał tę kartę właśnie przez licytację, to ją sobie zabierze do siebie. Niebieski otrzyma rekompensatę z banku w postaci jednej monety, a właśnie zwycięzca licytacji odwraca kartę i dołącza tą postać do swojego obszaru gry, a w to miejsce oczywiście wykładamy nową kartę. Rozgrywka toczy się do momentu, gdy któryś z graczy uzbiera dziesięć postaci. Liczymy z tymi naszymi trzema startowymi. Wtedy dokańczamy kolejkę, tak żeby każdy miał tyle samo tur i liczymy punkty. Punkty znajdują się na naszych zdobytych postaciach. Jak sobie odwrócicie je na stronę z terenem, to właśnie w rąbie znajdują się punkty zwycięstwa. Kto ma tych punktów więcej, wygrywa rozgrywkę. Jeżeli jest remis, wtedy tiebreakerem jest liczba monet, czyli kto ma więcej pieniędzy, wygrywa remisy. Wspomniałam Wam na początku jeszcze o artefaktach. To są takie kafelki, które są opcjonalnym modułem. Możemy z nimi grać, możemy, możemy je odłożyć do pudełka. Ja proponuję pierwszą rozgrywkę już nawet grać z tymi artefaktami, bo one bardzo fajne urozmaicenie dają. Wykładamy zawsze cztery artefakty na środku stołu i w swojej turze, po tym jak wykorzystamy którąś z postaci, możemy kupić artefakt. Artefakty w lewym rogu mają koszt. Koszt jest w monetach. No i wtedy sobie taki artefakt bierzemy do siebie i możemy go wykorzystać w swojej turze. Wszystkie działania artefaktów zresztą opisane są z tyłu instrukcji, więc nie będę tutaj ich szczegółowo omawiać. Po wykorzystaniu ten artefakt obracamy. Tutaj mamy taki, e, jakąś historyjkę związaną z tym artefaktem i odwracamy go po, po użyciu. W momencie, kiedy będziemy odwracać nasze postaci, to również będziemy odwracać artefakt i on ponownie będzie do użycia. Artefakty, oprócz tego, że mają bardzo fajne jakieś zdolności, to mają również punkty na koniec gry, które dolicza się do właśnie punktów z postaci. W taki sposób właśnie gra się z tymi artefaktami. Dajcie znać, czy już wybraliście się tu i tam, czy może dopiero planujecie. Cześć!